Jeżeli myślałeś kiedyś o rysunku, malarstwie, pracowni artystycznej, to mamy w wakacje pięć dni dla sprawdzenia w Wejherowie nas i naszej pracowni Edukreski. Zapraszam. Także jeżeli Cię interesują te wakacyjne kursy, to mamy kilka tygodni do wyboru. Po dwie, po cztery albo trzy godziny, w zależności od grupy wiekowej. Bo mamy grupy siedem dziesięć lat, grupy licealne jedenaście czternaście lat, mamy z malarstwa, z rysunku, z digital paintingu i mamy też dla rodziców, dla hobbystów, kiedy mogą siedzieć w jednej sali, a dzieciaki w drugiej sali. Dwie osobne grupy, tak żeby razem nie siedzieć. Nie. I wszystkie materiały niemalże są w cenie. Dajemy kolorowe farby, dajemy farbę podkładową, kartony, kartki, ołówki, wszystko poza pędzelkami. Chociaż te można kupić u nas na miejscu, bo je produkujemy sami i można kupić cały zestaw pędzli na miejscu w pracowni. A jeżeli ktoś przychodzi więcej niż z jedną osobą, czy jak na przykład rodzic z dzieckiem, to jest sto złotych rabatu, a jak ktoś łączy więcej niż jeden blok, znowuż jest kolejne sto złotych rabatu. I jeżeli ktoś jest ciekawy, jak wyglądają studia na architekturę, albo A S P, albo do plastyka, do liceum plastycznego, albo w ogóle chciałby się nauczyć rysować czy malować, albo żeby dziecko sobie sprawdziło, jak wygląda pracownia artystyczna, to ja śmiało zapraszam. Wystarczy wypełnić formularz rejestracyjny i ja albo pan Patryk się odezwiemy w ciągu jednego dnia i widzimy się w wakacje. Aha, i w ogóle nie ma wpisowego. I po mm, formularzu rejestracyjnym, po mailu bukujemy po prostu deklaratywnie dla każdego miejsca, jeżeli ktoś się zdecyduje na to, i opłata jest do pierwszego dnia wakacji, kursu wakacyjnego. Także ja zapraszam, do zobaczenia, mam nadzieję, i udanych wakacji. Cześć.